Teraz Tomek puści.
Teraz Tomek
Myślę, że ich nie powodusili, kurwa, w
W rozmiarze
Jebane czeskie kurwy i teraz.
Kurwa jakiś.
Komorę we
To kurwa Guziec powiedział.
Stoicie chotykowi na ryplajnie za item.
A foka wszystko zagłusza.
No i kurwa bawili się, muzykę mi tu puszczali, kurwa, to przyszedł. Kurwa zjebałem, a kurwa Kserus pisze, żebym się nie denerwował, mówię, kurwa.
Pojebało? Pojebało?
Pamiętam, on tu przed na kanał coś mówił, nikt go nie słyszał, nikt.
Kurwa pojebało? Pojebało cię, kurwa? No to kurwa gówniarz to jest do chuja. Ty Majczek cię pojebało, kurwa? Pajaca kurwa zgrywasz do chuja?
Ja pierdolę.
On przyszedł do nas na kanał i coś mówi, chuj, żeby tego nie słyszeli.
Nikt go nie słyszał.